Szanowny jubilacie, księdze kanoniku, przez najmniejsze lat minęło od momentu, kiedy zdecydowałeś skierować swe życie na drogę kapłańską. Dziękujemy za lata Twojej posługi, pełne ciepła, miłości i serdeczności, nieraz trudne i wymagające. Bóg zapłać za to, że jesteś z nami i dla nas. Chcemy Ci życzyć wszystkiego dobrego, wielu łask Bożych, opieki Matki Bożej i aby Duch Święty spoczywał na Tobie. Niech Bóg daje Ci wszystkiego, czego pragniesz, a nade wszystko zdrowie, tak razem w Twojej pracy. Szczęść Boże.
Czas na młodzież, bardzo proszę.
Księdzu Mateuszu, pragniemy w imieniu całego Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży złożyć księdzu wraz z gratulacjami najserdeczniejsze życzenia. Niech Boże błogosławieństwo towarzyszy księdzu w posłudze w Kościele. Niech Chrystus, Boży Oblubieniec, darzy księdza jubila, jubilata zdrowiem, miłością i wytrwałością w realizowaniu powołania.
Bóg zapłać serdecznie, jak młody Kościół będzie wspierał starszych, to będzie wszystko w porządku. Pan Bóg was posłucha. Wam również szczęść Boże, bądźcie radością dla Kościoła, dla parafii, dla waszych lat.
Dziękujemy bardzo. Teraz czas na dorosłych. Prosimy tylko bliżej, tak, żeby było słychać, co się mówi.
Szanowny księże jubilacie, pół wieku minęło, odkąd z łaski Boga usłała się przed Tobą święta, piękna droga. Jakżeż były po niej mozolne, jakże trudne kroki, ale cel był wspaniały, podniosły, wysoki. Czegoż w dniu dzisiejszym Tobie życzyć można? <clears throat> Naj, niechaj jak najdłużej trwa, twa praca zbożna. O zdrowie i dalszą opiekę dla Ciebie prosimy, byś nadal czuł się tu dobrze jak w kręgu rodziny, byś Bożą naukę ludziom nadal głosił. Niech Ci w naszej wspólnocie zawsze słońce świeci, a Matka Boża nieustającej pomocy niech chroni od życia zamieci. A dobro, które wykonujesz, niech Bóg otacza najświętszą opieką. Szczęść Boże.
Bóg zapłać serdeczny. Szanowne Panie, przypomniałyście mi ten rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty, również jubileuszowy, i te młode panienki, które mnie witały, tak jak dzisiaj no, wystąpiły, byłyście w takich samych strojach. Pamiętam, mam jeszcze fotografię z tego wszystkiego. Tak, było ich bardzo dużo. Pierwsza msza prymsyjna z radością. Dziękuję za to, że pamiętacie, że mnie wspieracie modlitwami. Pan Bóg was słucha. Ja się cieszę i to mnie podnosi na duchu, że resztki sił mojego życia mogę ofiarować dla was wszystkich. Szczęść Boże wam również i Bóg zapłać serdecznie.
Jeszcze przedstawiciele dorosłych. Proszę.
Czcigodny księże jubilacie, w imieniu wspólnoty Broniszowa składamy Ci wszystkiego dobrego z okazji pięćdziesięciu lat posługi kapłańskiej. Składając te życzenia, prosimy Pana Boga, by obdarzył Cię na dalsze lata błogosławieństwem i potrzebnymi łaskami. Szczęść Boże!
Bóg zapłać serdecznie i wam. Bóg zapłać za to, że dajecie mi obietnicę wspierania mnie przed Panem Bogiem. To jest bardzo ważne dla kapłana, który sterany życiem nieraz rezygnuje z walki ze słabościami. Dzięki takim właśnie poczynaniom was, parafian, można się podnosić, a jeszcze, a może jeszcze. Bóg zapłać, szczęść Boże.
Wszystkiego dobrego życzymy, życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. Przez ręce Maryi. I za jej
Jeszcze na minutkę proszę usiąść. Teraz będą chyba ostatnie podziękowania. Raz jeszcze pragnę podziękować wszystkim księżom, księdzu kaznodziei, księdzu Andrzejowi, księżom rodakom, że nie pogardzili zaproszeniem i skorzystali z tego zaproszenia, przyjeżdżając do nas, uczestnicząc w tej niecodziennej uroczystości. Dziękujemy księże Andrzeju za przypomnienie historii zbawienia i tego, jaka wartość jest w kapłaństwie. To prośba taka w imieniu raz jeszcze księdza jubilata i chyba nas o modlitwę w naszej intencji. Podobno taki kapłan, jakie modlitwy wiernych za niego, więc mam nadzieję, że przy waszej pomocy wszyscy osiągniemy to, co jest celem naszego życia, wszystkich, świętość. Jeszcze się dobrze impreza nie zaczęła, już mi głos siadł. Ale to już od tak dwóch dni. I taka osobista refleksja. Dziękuję Bogu, że mogłem spotkać na swojej drodze kapłańskiej księdza Kazimierza, księdza kanonika, który zawsze jest przykładem gorliwego kapłana, który w konfesjonale nie żałuje czasu i sił, aby jednać duszę z Bogiem. To to świadectwo takiego codziennego życia, za bycie człowiekiem tak na co dzień. Bóg zapłać, księże kanoniku. Teraz jubilat, a później jeszcze ogłoszenia i adoracja.
Skoro mi jeszcze jest dane, żeby do was przemówić, cóż powiem. Ksiądz Bogusław już wszystko powiedział, za wszystkie sprawy wszystkim podziękował. Ja ze swojej strony, jako emerytowany człowiek, ksiądz, chcę podziękować księdzu proboszczowi naszej parafii. Byłem na osobności, przyjął mnie do swojej rodziny kapłańskiej w Łączkach. To nie to, że spodziewał się wysiłku, ale taką ojcowską troskliwość wykazał w tej dziedzinie. Staram się usługiwać jak mogę. Dziękuję mu bardzo za życzliwość, jaką mnie otacza. Cieszę się tym, to mnie mobilizuje, że służba kapłańska jest miła i wśród ludzi.
Księdzu Bogusławowi tak samo za zorganizowanie tej uroczystości dzisiejszej, odpustowo-jubileuszowej. Zajął się tym wszystkim. To jest też przykład dobrego kapłana, zapracowanego, zagonionego, ale osiągającego wyniki. Szczęść im Boże. A wam dziękuję za to, żeście zechcieli być i po prostu odnowić te wszystkie przeżycia sprzed pięćdziesięciu lat. A mnie bardzo jeszcze ucieszyło to, że rodacy z tej parafii razem ze mną sprawowali tę najświętszą ofiarę. To mnie cieszy. Zawsze wspominam o nich, że to są rodacy. Dziękuję raz jeszcze. Wszystkiego najlepszego i wam, i wszystkim.
Ogłoszenia duszpasterskie. Zawitać jeszcze księżom z dekanatu, którzy przybyli dzisiaj. To jednocześnie uroczystość odpustowa. Także dziękujemy im również.